Jeśli chcecie wygrać takiego oto skinka, to zapraszam Was do zalajkowania, skomentowania i zasubskrybowania tego kanału pod tym filmem.
Witam już w kolejnym odcinku Jak stracić pieniądze. W dzisiejszym odcinku pójdziemy jakoś na spokojnie, bo za szybko tracimy pieniądze. Więc zaczniemy od jakiejś luźnej bitewki, która no raczej się nie uda. No nic, miłego dla Delogiego. I posiadając takie pieniądze, możemy przetestować bota Isamu z Ratlesami. Chyba że Rosso, chodź. Spróbujmy kogoś innego. No, zaczyna się ciekawie, ale jak się skończy? No, dostał bardzo dobrze. Widać, że bardziej się chyba opłaca trochę taniej pograć. Mamy dalej 50 zł i 125 w tymże miejscu. Za 50 zł, za 42 zawalczymy tutaj z Fishermanem. No, wpierw dostaje lepiej, ale dalej jest do dupy. Tu już ładnie obydwoje dostaliśmy. I znowu dostaję Phobosa. O, ten Oxide Blaze wcale nie jest taki tani, jak myślałem. Więc nie jest już tak źle. Przejmuję tutaj prowadzenie. Czy nam się uda? No, niestety. Ale dobrze dla pana Fishermana. On tym razem wygrał. No i myślę, że jakąś walkę trzeba tutaj jeszcze walnąć. Na pewno. Na trzy osoby w standardzie. Bo nie wygrywaliśmy coś standarda ostatnio. Nagrywam źle odcinek. Najmocniej przepraszam was. Jeżeli w ogóle nagrywam. Nagrywam, ok. Bez problemu. I co by tutaj dać? No, moi drodzy, nie wiem, nie wiem. Dajmy coś takiego. Spróbujmy coś takiego. Ładne trzy skrzyneczki, prawie wszystkie czarne. Jedna niebieska, ładny niebieski kolor. I na tym. Rosso, nie lubię cię, ale masz najmniejsze procenty. Zaufajmy temu i Aleksika weźmy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Pierwsza skrzynka, tragedia. Oj, tragedia. Druga skrzynka, no już bardzo dobrze. I teraz Rattles, że mnie nie zdymał. Rattles bardzo ładnie daje. 118 zł. Bardzo ładnie mamy teraz tutaj. A myślałem, że więcej. Myślałem, że więcej. Ale dalej mamy bardzo dużo kasy. I myślę, że za 48. Tak, żeby nie przesadzić. Dwie osoby. Przed chwilą robiłem standardowy. Tak, standardowy, więc teraz trzeba underka. To można zrobić, moi drodzy, za 48 zł. Danger Case. Co to jest? To jest coś nowego? Nie mam pojęcia i mam ochotę to sprawdzić. Więc zobaczmy sobie taką walkę. Jak mogliście zgadnąć, będzie ona z Isamu. Najlepszy po prostu bot. No, pierwsza skrzynka dała nam nieźle. Jemu niestety nie. I z Dangerka, no niestety, dostaliśmy lepszego Asimowa. Więc no niestety. Coś jeszcze chcemy zrobić? Otwórzmy coś może. Jakieś plagi przykładowo. Dwie plagi. Na spokojnie. Dwa See Ya Later. A prawie dwa See Ya Later. Dwa See Ya Later. Uuu, oddałoby. Nawet w tym najgorszym stanie. Oddałoby. Ładnie 22 zł. Co byśmy dalej otworzyli? Autumn Case. Jest to jakaś też dosyć nowa skrzynka. Dwie spróbujmy. Miejmy nadzieję, że nie pożałujemy. Ach, ten Legion Anubisa mógłby się zatrzymać. Mógłby się zatrzymać. Legion Anubisa tutaj oddałby. Ale 18 zł, nie tracimy wcale tak dużo. Danger Case jest tutaj chyba jednak długo. Ale no. Czy mamy na Cyber Case'a? Nie, w ogóle nie mamy na Cyber Case'a. Oj, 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 oj. Nie, za 36 zł to robimy bitewkę. Znowu na underdogu, bo nam coś nie idzie. No już się szczęście wyczerpało. No teraz. Dajmy znowu Ratlesa. Rattles to jest jakaś taka fajna skrzynka, wcale nie jakaś super droga. A często dropi ładne skinki.
No, zaczęło się tak, no słabo. Słabo i kończy się jeszcze gorzej, bo dostajemy Traitora. Więc no wcale nie wyszło niestety. No i co? No, to na tyle, no kończymy przegraną. Że nie było, że przegramy jeszcze więcej. Dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek i widzimy się następnym razem.